Dzień dobry, Kamil Klimczak, witam Państwa serdecznie w kolejnych aktualnościach narodowych na kanale Chrobry Szlak, czyli cykl informacyjny o tym, co, gdzie, kiedy w naszych środowiskach w ciągu najbliższych siedmiu dni. Zachęcam oczywiście do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, wsparcia kanału, dane są w opisie i już przechodzimy do kalendarium. Zachęcam też oczywiście do nadsyłania nam informacji o tym, co się dzieje. Nie do wszystkiego jesteśmy w stanie sami dotrzeć. A zatem już jutro, czyli dziesiątego lutego, we wtorek w Opocznie odbędzie się spotkanie z Agnieszką Piwar, spotkanie autorskie poświęcone książce Holokaust Palestyńczyków, ale także reportażom niedawnym z Iranu. Będą pokazane również no, nagrania ze strefy Gazy i film dokumentalny tegoż dotyczący. Także spotkanie zapowiada się ciekawie. Odbędzie się dziesiątego lutego, godzina osiemnasta. Ulica Szkolna osiem, Opoczno, sala Jasi Małgosia. Wstęp wolny, zapisy pod numerem widocznym na plakacie, który jest teraz wyświetlany. Z kolei z zupełnie inny kawałek Polski i zupełnie inna tematyka. Ruch Narodowy w Żywcu zaprasza na spotkanie otwarte z Piotrem Szczepaniakiem, autorem książki Wielka Wojna na skraju Galicji, powiat żywiecki, jego mieszkańcy w czasie pierwszej wojny światowej. I to spotkanie odbędzie się również dziesiątego lutego, również o osiemnastej przy ulicy Kościuszki pięćdziesiąt pięć w Żywcu. Kolejne wydarzenie, szanowni państwo, to już środa, jedenastego lutego. Gościem krakowskiego Klubu Myśli Polskiej będzie Mariusz Świder ze swoją najnowszą książką Marszałek Rokossowski, Polak czy Rosjanin. Myślę, że dosyć ciekawy temat, dosyć istotna sprawa i wcześniejsze, wcześniejsze publikacje tego autora to oczywiście chociażby Jak Polacy budowali Rosję. I spotkanie jak zawsze jedenastego lutego w środę, godzina osiemnasta zero zero, Aleja Krasińskiego jeden, czyli krakowski jubilat. I też w środę, ale też tak trochę wędrujemy po Polsce wirtualnie, o godzinie osiemnastej zero zero spotkanie w Olsztynie <clears throat> z Tomaszem Sztrekerem, właścicielem kawiarni Agere Contra.
Na temat Szatańska rewolucja. To jest publikacja z podtytułem Antologia myśli zła. I spotkanie odbędzie się w Warmińsko-Mazurskiej Izbie Rzemiosła i Przedsiębiorczości, Prosta trzydzieści osiem, Olsztyn. Z kolei w piątek trzynastego lutego, ale my nie jesteśmy przesądni, spotkanie kolejne w Łodzi o godzinie osiemnastej trzydzieści w stałym miejscu Próchnika jeden, lokal trzysta dwadzieścia jeden. Czy możemy ocalić dziedzictwo narodowe? To temat wystąpienia doktora Jana Przybyła, który będzie kolejnym gościem klubu imienia Romana Dmowskiego. Piątek, osiemnasta trzydzieści, Próchnika jeden. Chciałoby się powiedzieć i, i dla stałych bywalców naszych spotkań można powiedzieć tam, gdzie zawsze. I czternastego lutego targi książki w Kaliszu. Oczywiście targi książki prawicowej, patriotycznej. O godziny dwunastej do godziny osiemnastej przy ulicy Grodzkiej siedem w Kaliszu odbędą się targi książki, w, w których wezmą udział różni autorzy patriotyczni. Ja tam również będę ze stoiskiem, ale będą, będą mieli swoje wystąpienia doktor Lucyna Kulińska, Tomasz Sommer, Bartosz Kopczyński, Wojciech Sumliński, Stanisław Michalkiewicz. Zatem no, takie naprawdę duże wydarzenie. Tam bodajże co godzinę są te zaplanowane wystąpienia. Ten program tam trochę fluktuował, ale jest to w następującej kolejności. O dwunastej trzydzieści Wojciech Sumliński, o trzynastej dwadzieścia pięć Marek Skalski, czternasta dwadzieścia Tomasz Sommer, piętnasta dwadzieścia pięć Bartosz Kopczyński, szesnasta dwadzieścia Lucyna Kulińska, siedemnasta piętnaście Stanisław Michalkiewicz. Zatem bardzo poważny zestaw autorów, serdecznie zachęcamy. I proszę Państwa, kończymy takim trochę może nietypowym blokiem, blokiem informacyjnym o publicznych różańcach pro-life w intencji odnowy moralnej narodu polskiego i o powstrzymanie aborcji. Taki blok na koniec. Zatem gdzie te różańce się odbędą? Czwartek, dwunastego lutego, godzina piętnasta, Tarnów, Plac Sobieskiego.
trzynastego lutego Słupsk, godzina piętnasta, rondo Stefana Kisielewskiego, godzina siedemnasta Łódź, Piotrkowska sto sześćdziesiąt pięć przy pomniku Jednorożca, Gdynia, siedemnasta przed Urzędem Miasta przy Parku Centralnym. Również o godzinie siedemnastej na rynku w Dębicy, a o godzinie osiemnastej w Katowicach na rynku Plac Kwiatowy i o dziewiętnastej trzydzieści w Krakowie rynek główny przy Kościele Świętego Wojciecha. Natomiast w sobotę czternastego lutego o godzinie dwunastej na rynku w Olkuszu, również o godzinie dwunastej w Rzeszowie pod pomnikiem na skrzyżowaniu ulic Cieplińskiego i Piłsudskiego. W niedzielę z kolei piętnastego lutego o godzinie trzynastej zero zero na rynku w Myślenicach. No i w najbliższy poniedziałek, szesnastego lutego, siedemnasta trzydzieści to jest rynek w Bytomiu. I to wszystko by było w tych aktualnościach. Dziękuję bardzo serdecznie Państwu za uwagę. Zachęcam do zostawiania kciuków w górę, subskrypcji, komentarzy, wsparcia kanału. Dane w opisie. Do zobaczenia.